Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Bartek z kanału Alfa i Beta. Dziś się znajdujemy na naszym ulubionym jeziorku. Lodu nie ma, tyle szczęścia. Chęci są, co będzie, to będzie. Przypominam, w sklepie Grosik TV na hasło Alfa i Beta dwa razy więcej gratisów przy zakupie detektora. My się stroimy, fajeczka i myk po skarby. Oby były. Pierwszy sygnał na dzisiaj. Zaczynamy od Pyryly. 2 ziko z rocznika 75. Pozdro Sebastian. Teraz współcześniaczek. 2 ziko. I kolejny jakiś krągłość. Z okrągłością 2 groszy współczesne. O, kamerka zaparowała. Tym razem coś wędkarskiego. Coś takiego, nie znam się. 40 gram. No chodź tu do mnie. Kolega nie próżnuje. Już sreberko wyjął, bransoletkę. Brawo ty. A u mnie pyryle. 50. 8-3, pozdro. I kolejna perelka. Wszystkich nie będę nagrywał, bo wszystkich nie ma sensu. 5 zł. 83, pozdrawiam. I mamy moją ulubione monetkę, czyli 500 groszy za jednym razem. Piątunia zawsze cieszy. Oj, zająkałem się. Powtarzam to kolejny raz. Teraz jakiś perelowa spinka do włosów.
Zdarzały się takie srebrne, kopałem. Mam moniaka. 5 zł z PRL. Nic innego nie chce wychodzić. Kolega już ma drugie srebro. Matkę Boską Częstochowską medalik. 86. Pozdro. Teraz dwie monetki w sitku, 20 groszy współczesne. I piątunia z PRL. Znowu coś wędkarskiego mamy. Jakaś taka rybka. Kolegi drugie sreberko. Bozia. Oj, coś słabo widać, a taka. Mini, mini. Milenka. Nie no, ładny fącik. Kolejny koszyczek wędkarski. Ja to dzisiaj mam szczęście do wędkarskiej rzeczy. Mamy moniaczka współczesnego. 100 groszy. No tym razem 50 groszy współczesne. Teraz niby złotuła wyszła z PRL-u. A z drugiej mani zobaczcie, ktoś się nad nią znęcał czy coś. Czy postrzelona ona? Witam na podsumowaniu już w domu. Już wróciliśmy, bo deszcz zaczął padać. Miał po południu padać, więc pada. Ale już nie było weny, bo już nic nie wychodziło. No to tak, taka rureczka mosiężna, aluminiowa. Zestawy wędkarskie, koszyczek 70. Taka rybka 150 coś tam. Dragon. Nie znam się. Taki chyba koszyczek też. 40. Tutaj jakaś blaszka jeszcze. Ołowik taki mały. No i tyle z przyrządów wędkarskich. Perelowska jakaś spinka do włosów. No i PRL. Wyskoczyło nam 5, 9, 12, 17 sztuk o nominale 10, 15, 19, 23, 24, 25 i 5 groszy. I współczesnych wyskoczyło mi 6, 8, 10, 14 sztuk. Znaczy 13, bo to nie jest, myślałem, że to jest grosik współczesny. Czyli wyskoczyło ile? 6, 13. O kwocie 8, 9 zł i 10 groszy. A to chyba jest jakiś ukraiński grosz. Tak mi się wydaje. 1962. Albo się mylę. No, ale mniejsza o większość. Tyle byłoby na tyle. Kolega dwa sreberka. A ja dzisiaj, o, bieda. Niestety. I tak bywa, nie ma sezonu. Dobra, zapraszam do starych i nowych części. I jakby ktoś chciał, ten to jest stary, ale mam w zapasie naszywek na rzepa. Jakby ktoś był zainteresowany kupnem rzepika, zestawik razem z wlepkami, to zapraszam do informacji. Pisać w komentarzach. Pozdro.